Starszyzno, pędzę tu co koń wyskoczy, ledwo widzę już na oczy. Niosę wieści wielkiej wagi. Wymagało to odwagi, bo za lasem, za strumieniem spotkałem się z dziwnym plemieniem. Bez wodza, jadła i picia, zupełnie są bez życia. Namiotu nad głową nie mają i o pomoc nas błagają.
Czegoż pragną knąca strzałą? Czegoż to im się zachciało?
Chcą, by przyjąć ich w szeregi naszej braci wojowniczej. Chcą zamieszkać tutaj z nami, tu, na ziemi tajemniczej. Chcą polować na bawoły i w potokach ryby łapać, zbierać zioła, strzelać z łuku i przez ogień w tańcu skakać. Poznać nasze obyczaje, śpiewać, bawić się i pracować oraz w chwilach zagrożenia krzyczeć z nami wodzu, prowadź!
Dużo ich w tych górach siedzi?
Będzie jakieś trzy oddziały. No i nazwy dziwne mają.
Dziwne nazwy? Stop! Pomału. Czemu mówisz, że są dziwne?
No bo tak niezrozumiałe. Jak tłumaczyć mi zaczęli, to po prostu ogłupiałem. Pierwsza A i B i C.
O nie! Jeśli żyć chcą w naszym stadle, to mieć muszą nazwy ładne. Czy ich przyjąć do plemienia? Czy nie rzucą na nas cienia? Ty, szamanie, pytaj duchów, co też myślą w tym temacie, a starszyzna na naradę. Wy cierpliwie zaś czekacie. Hej, szamanie, jak tam modły? Czy znasz zdanie wielkich duchów? Czy bogowie doradzili, jak złych nie wykonać ruchów?
Wszystkie wiatry i mgły białe w wieczny chłop śpią krainie, a przodkowie nasi mówią, że nim dzień jeden przeminie, ponad 60 do nas młodych, mądrych głów przybędzie. A jeżeli tak chcą duchy, cóż nam robić? Niech tak będzie.
Z wolą duchów się zgadzamy i wykonać ją musimy. Lecz warunki swoje mamy i je zaraz wygłosimy.
Kto chce naszym bratem zostać, musi tym warunkom sprostać. Najpierw nazwy wam zmienimy i indiańskie wymyślimy. Propozycje swoje mamy, więc to szybko wykonamy.
Nazwy wasze byle jakie, więc tablicę wyciągamy, to szczep czerwonego ptaka, takie imię wam dajemy.
Nim opadnie ranna rosa, już będziecie razem z nami, jako szczep długiego włosa, więc tablicę wymieniamy.
To ostatni szczep do zmiany, jaką nazwę mu nadamy? Mam już nazwę Cichy Trop, więc tablica stara hop.
Już się pięknie nazywacie, już indyjskie nazwy macie, lecz przed wami są zadania, trudne dość do wykonania. Nasze plemię jest wesołe, do uśmiechu zawsze skore. Dziś postarać się musicie, czekamy, aż wodza rozbawicie. Gdy próbę pomyślnie przejdziecie, w rezerwacie zostaniecie.
Zaczynamy lekcję. Proszę wyjąć netbooki.
Panie profesorze, bo ja dzisiaj zapomniałam.
Nie przyniosłaś komputera do szkoły? Skąd ja ci teraz wezmę kartkę i długopis?
To ja, panie profesorze, sobie później zgram notatkę od koleżanki.
No dobrze, ale żeby to mi był ostatni raz. Piszemy. Gry dzielimy na zręcznościowe, logiczne i strategiczne. Oddzielną grupę, ale jakby wywodzącą się ze zbioru gier komputerowych, stanowią symulatory.
Panie profesorze, ona mi wcisła deletę.
Po pierwsze, nie delete, tylko delete. A po drugie, co ty się wygłupiasz? Zadanie domowe odrobiłaś?
Odrobiłam.
Tak? To podaj mi kod do piątej planszy tej gry, która była zadana.
Nie znam.
Więc w grę nie grałaś?
Ale oczywiście, że grałam, tylko pod koniec mi nie wyszło, no i nie skończyłam.
Tak? To powiedz mi, gdzie jest na planszy czwartej przejście z planszy szóstej.
Nie wiem.
Nie wiesz? W ogóle w domu komputera nie użyłaś. Za karę siedzisz tu i przejdziesz grę do końca. Ja muszę na chwilę wyjść. I lepiej, żebyś zrobiła to, zanim wrócę.
Słuchaj, wczoraj czytałam pana Tadeusza Adama Mickiewicza.
Tak? No i co?
Mówię ci, jaki czad.
A ja wczoraj napisałam rozprawkę.
Na jaki temat?
Jaki dziś jesteś, Mickiewiczu?
To super! A jakich argumentów użyłaś?
Różnych, takich za i przeciw. Przyjdź dzisiaj do mnie, to sobie je wszystkie omówimy.
Dobra, przyjdę. Z lalką.
Co miałyście robić? Co to jest? Oddaj mi to. Mickiewicz? Mickiewicz, poezja? Ja wam dam poezję. To już przechodzi ludzkie pojęcie, co się w tej szkole wyprawia. Ty jutro przyjdziesz do mnie z dyskietką z save'em z ostatniej planszy. A jak ciebie zobaczę wieczorem w miejskiej bibliotece, to ci podłączę internet i będziesz e-maila co 5 minut wysyłać. Ja wam wybiję z głowy te wasze wieczorki poetyckie, wyłażenie do bibliotek, teatrów i innych domów rozpusty. A co ci tu wystaje z kieszeni? Bilet do opery? Ja wam dam operę. Do domu, do komputerów. A wy co, kabaretu się wam zachciewa? Do domu, do swoich komputerów. Ale się człowiek czasów doczekał. Co za młodzież.
Oda do szkoły. Szkoło życia mego treści. Kto cię nie poznał, nie wie, czym boleści. Kto nie skosztował, nie zna, czym cierpienie. Tobie więc poświęcam młode me istnienie. Ty, o szkoło, przez lata mego życia stoisz na straży chudnięcia i tycia. Ty wysysasz ze mnie wszystkie soki. Przez ciebie nie znam, czym świata uroki. Gdy inni bawią się i śmieją, życia używają, ja Tobie oddaję to, co oni mają. Tobie poświęcam moje lata młode, wszystkie me Zdrowie i urodę. Kiedyś jednak powiem, o szkoło, odchodzę. Zniknę z twego świata tak na jednej nodze. Zakończę cierpienia, udręki odrzucę, a za lat 20 sentymentem wrócę.
Próby przeszliście pomyślnie, wszystkie wykonane ślicznie. Lecz przed wami ślubowanie i to nie zwykłe gęganie, lecz płynące z głębi słowa. Niech je każdy w sercu schowa. Niech pamięta przez trzylatka, co przysięgał tu przy świadkach. I przysięgi niech nie łamie, bo Indianin nasz nie kłamie. Hej, wzywamy tutaj wodza, niech się stawi na wezwanie, niech wysłucha słów przysięgi, potem będzie pasowanie. Prawą rękę złóż na sercu, lewą podnieś aż do ucha. Moc tajemną ma przysięga, uważajcie, wódz was słucha.
Kandydaci na wojowników gimnazjum w Rozdrażewie. Czy przyrzekacie wiedzę swoją i umiejętności czerpać od starszyzny plemiennej, która poprzez swoje doświadczenia otworzy wam drogę do wiedzy tajemnej? Czy przyrzekacie zachowaniem swoim klątwy naszych duchów z krainy wiecznych łowów na naszych współplemieńców nie ściągać i wstydu naszemu wodzowi nie przynosić? Czy przyrzekacie słów zakazanych na terenie rezerwatu ani w jego okolicy nie używać? Czy przyrzekacie wojen z braćmi swoimi nie toczyć, a wszystkie spory z radą starszych rozstrzygać i stawać zawsze w obronie słabszych współplemieńców oraz służyć im radą i pomocą? Czy przyrzekacie dbać o nasze obozowisko, w którym przyjdzie wam żyć, uczyć się i bawić przez najbliższe lata?
Teraz węża upleciemy i ruszamy na parkiety. Wodzu, prowadź w rytm lambady, rozpocznijmy już balety.